To jest chyba jakiś żart. Właśnie zaparkowałam samochód, żeby zacząć przemówienie, ale niestety jest tu jakaś budowa. No dobra, mam nadzieję, że te hałasy nie będą wam przeszkadzać. No chciałam wam bardzo podziękować, bardzo podziękować za tak miły odbiór Feniksa. Jestem w szoku, jestem w szoku. Milion w jeden dzień. To jest po prostu ogromny sukces i niesamowicie jestem wam wdzięczna. I to jest właśnie taki moment w moim życiu, kiedy czuję niewyobrażalnie ogromną energię i moc. To jest niesamowite uczucie. I chcę te emocje, tą moc, tą wewnętrzną siłę przekazywać teraz wam. Bo dokonanie takiej zmiany w swoim życiu jest wykazaniem się niesamowitą odwagą. Ja jestem niesamowicie dumna z tego, co stworzyłam. Włożyliśmy bardzo dużo pracy w nowy wizerunek, w nowe brzmienie, które jest fantastyczne i naprawdę bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Są oczywiście osoby, którym się to nie podoba. Ja nikogo nie trzymam na siłę, nikogo nie zmuszam do polubienia mojego nowego stylu. Jeśli się to nie podoba, ja nikogo nie trzymam. Chociaż mam nadzieję, że jednak otworzycie się na zmiany, otworzycie się na nowe brzmienie, nie tylko na to, co jest trendy, nie tylko na to, co jest teraz w modzie. Ja chcę kreować swój styl, swoją muzę, a nie robić to, co inni. To jest bardzo ciekawe, jak niektóre osoby boją się nowości i wolą tkwić w takim ciepłym, starym bagienku. No to nie jestem ja, nie, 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 to nie jestem ja, kochani, więc uderzamy z nową mocą. Dam wam teraz